Rytuał urodzinowy. Czy zdajesz sobie sprawę, że Twoje narodziny nie tylko dodają kolejny rok do Twojego życia, ale są także momentem, gdy otwiera się przed Tobą wyjątkowa forma czarów? Z okazji Twojego święta mogę przeprowadzić dla Ciebie rytuał urodzinowy, który wzbogaci Twoje dni o niezapomniane chwile i pozytywne niespodzianki. Doświadcz magii urodzin w sposób zupełnie nowy. Wzbudzę, wzmocnię i skorzystam z pozytywnych energii związanych z dniem, w którym przyszedłeś na świat. Okres od jednych urodzin do drugich to nie tylko kolejny rok, lecz czas, abyś podążał ścieżką pełną radości, spełnienia i miłości. Dzięki temu rytuałowi otworzysz swoje serce na nowe przeżycia. Zapomnij o stresie i zmartwieniach, przywitaj nadchodzące dni z uśmiechem na twarzy i sercem otwartym na nowości. Po zakończeniu tego wyjątkowego rytuału urodzinowego możesz spodziewać się między innymi niezapomnianych niespodzianek od losu, magicznych przeżyć i pozytywnych doznań przez cały nadchodzący rok aż do kolejnych urodzin, realizacji ukrytych marzeń i celów zarówno w życiu prywatnym, jak i zawodowym, obfitości, radości i miłości, które wypełnią Twoje dni. Dołącz do grona tych, którzy już skorzystali z magii moich rytuałów i ciesz się wyjątkowymi chwilami życia. Podaruj sobie niepowtarzalne urodziny, które pozostaną w pamięci na zawsze. Wyślij mi prywatną wiadomość, aby dowiedzieć się więcej o rytuale urodzinowym. Niech te urodziny staną się punktem zwrotnym w Twoim życiu. Rytuał ten dostępny jest także jako prezent dla innej osoby, a można go przeprowadzić nawet kilkanaście dni przed dniem urodzin lub po nim. To wtedy magia urodzin jest szczególnie silna. Wybierz magię, wybierz zmianę, wybierz rytuał urodzinowy, stworzę dla Ciebie magiczne wspomnienia, które przetrwają przez cały rok. Wróżbita Łukasz Wencka.